Witam wszystkich serdecznie w miasteczku Fale Loki Koki.
Bardzo dużo zwiedzających, bardzo dobre opinie.
Jestem pod ogromnym wrażeniem w ogóle profesjonalizmu.
Każde stanowisko na swój sposób wyróżnia się czymś.
Pierwszy raz widziałam coś takiego, jak zorganizowało Fale Loki Koki.
Chcecie zobaczyć siłę? Siła jest tu.
Nie tylko dostawcy, ale także i producenci, najnowocześniejsze technologie.
Stanowimy sól fryzjerstwa w Polsce.